Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy na lodowatych, odległych wyspach Georgii Południowej i Sandwichu Południowego grasowały kiedyś dinozaury? Witajcie w kolejnym odcinku o tajemnicach prehistorii. Te brytyjskie terytoria na południowym Atlantyku to surowy raj dla pingwinów, fok i albatrosów. Górzysta Georgia Południowa z szczytem Paget na prawie trzy tysiące metrów i wulkaniczny archipelag Sandwich z aktywnymi wulkanami jak Mount Belinda. Ale czy dinozaury? Sprawdziliśmy fakty. Geologia tych wysp to głównie paleo i mezozoiczne skały osadowe i wulkaniczne. Fragmenty dawnej Gondwany, ale nie znaleziono tam żadnych skamieniałości dinozaurów. W epoce mezozoiku te obszary były prawdopodobnie pod wodą lub w formie grzbietów oceanicznych, nie sprzyjając lądowym gigantom. Dla kontrastu na pobliskiej Antarktydzie odkryto dinozaury jak Cryolophosaurus czy Antarctopelta, w czasach, gdy kontynent był zielony i ciepły. Te wyspy to dziś bastion morskiej fauny, ale prehistoria pozostaje bez dinośladów. Jeśli lubicie takie tajemnice, subskrybujcie kanał World of Dinosaurs po więcej faktów o dinozaurach z całego świata. Dajcie like i komentarz. Gdzie następna przygoda?